Mamy już kogoś. Także trzy, dwa, jeden, zero, start. Siemanko, witam serdecznie, JagodaZPoznania się kłania. E, tak na szybko, tylko i wyłącznie dosłownie dwa słowa mm, w podziękowaniu e, za wczorajszy dzień, za to, że mogliśmy wspólnie obchodzić Szczodre Gody. Było was naprawdę bardzo dużo ludzi. Jestem bardzo wzruszona, jestem... Ja w życiu nigdy nie dostałam ty- tylu prezentów. Nie miałam tylu gości. Niektórych z zaskoczenia, nawet z, z, gdzieś tam z zamiedzy, że tak powiem, z Anglii, z innych województw. Byli też goście specjalni całymi rodzinami, że tak powiem, także Peplowo-Błaszkowiakowa rodzina, bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za przybycie, za tak liczne prezenty. Dziękuję też tutaj panu Kustoszowi, który przyszedł i z którym na pewno jeszcze nie raz będziemy się spotykać i, i korzystać z jego niesamowicie obszernej wiedzy na temat nas tak naprawdę, na temat naszych przodków, naszych rodów, na temat pokoleń, na temat historycznych prawd, które doświadczył na własnej skórze, a nie przeczytał w jakichś książkach, tylko faktycznie jeździł po całym świecie i był takim korespondentem w Polsce. Mówił, co się wydarzyło, kiedy, jak to wygląda faktycznie od kuchni. Też dziękujemy za tą prelekcję, którą wygłosił wczoraj. Jak mam chwilę, to po prostu, wiecie co, powiem po kolei. Bardzo serdecznie dziękuję Kindze i Remikowi za wszystko tak naprawdę. Za to, że zawsze pomagacie, wspieracie, jesteście od początku do końca. Za ognisko, Remik, dziękuję Ci bardzo mocno za to, że jednak ten symbol ognia słowiański był. Dziękuję za załatwienie, Remik, też podłaźniczki, za jebistej gałęzi, którą też oczywiście Wam pokażę na zdjęciach. Dziękuję Ci, Kinga, za to, że byłaś dzisiaj ze mną do końca i pomagałaś tak wytrwale, że wczoraj pilnowałaś dzieciaków.
Mm. Bardzo serdecznie dziękuję Mirkowi, Chrisowi, Rychowi, Szczepanowi, Piciowi, Kotowi, Małej, mm, Alicji, Szymonowi,
Ja pamiętam, jak się wyjazdem, normalna dziewczyna.
Kasi oczywiście też Zielarskiej, całej poznańskiej wiarze, e, która się pojawiła. Oczywiście Haneczko też nie pojawiłaś się, ale bardzo serdecznie, no moja poznańska wiara, no dziękuję Wam z całego serca za to, że wspólnie możemy no, być na tym chorym świecie i że sprawiacie, że tą wolność się czuje po prostu w sercu i w duszy. Przepraszam, bo bardzo dziękuję też Bartosowi i Ani. Niesamowity prezent, po prostu tych prezentów jest tyle, że następnie bardzo dziękuję za przybycie wraz właśnie z Markiem i z tym drugim Andrzejem, Gosi i Andrzejowi Wielebnym. Dzisiaj Andrzej jakiś dyżur ma w pracy, oni po prostu przyjechali chociaż na chwilę, żeby się zobaczyć. Dziękuję za wszystkie prezenty dla Maliny, dla Leona, dla mnie, dla Krzycha, za, e, za ciuchy dla Leona, akcesoria sportowe, prezenty dla Leona. Po prostu dziękuję jednych, jednych z najbardziej, którym dziękuję, to jest Paweł z Anetką, jak również Robert, przepraszam, Robert z Dagmarą. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi, których w dzisiejszych czasach jest tak ciężko mieć po prostu. To są, słuchajcie, łzy szczęścia. To nie, że ja coś się dzieje, ale tak bardzo doceniam wczorajszy dzień. To daje mi takiego, taką nadzieję wielką, że to faktycznie wszystko się jeszcze może ułożyć. Mimo tego, że jesteśmy dociskani bardzo mocno. E, Dziękuję też wszystkim tym, którzy złożyli mi życzenia w postaci telefonów, es em esów. E, Ogólnie mam dwudziestego szóstego grudnia urodziny, faktycznie kalendarzowo. Natomiast no, wczoraj żeśmy to organizowali. Dziękuję też drugiemu solenizantowi Szczepanowi za wspólną organizację tego zacnego dnia.
Chciałem go za bardzo klikać, widziałem kurwa.
Bardzo serdecznie dziękuję Monice, która przyjechała po raz pierwszy się z nami w sumie poznać i przywiozła tyle pięknych podarunków dla Leona.
Bardzo to doceniamy i na pewno, jeżeli tylko będziemy mogli, każdemu z Was razem i z osobna się odwdzięczymy, jak tylko będziemy mogli.
Ale może nie, to nie, nie, do przerwy można.
Um, I chyba pierwszy raz poczułam, że faktycznie to, to dobro wraca, wiecie.
Wiatr.
Tyle po prostu tych wszystkich pięknych rzeczy. Momencik. No moja mama dzwoniła już też. Tyle tych wszystkich pięknych rzeczy, tyle zdrowych rzeczy, tyle jakichś mydełek, jakichś właśnie lampek takich, no, z, z, no niesamowitych, um, bransoletki, po prostu powiem wam, że kwiaty przepiękne. I Kacper przecież, przepraszam, Kacprze i Małgosiu oraz Igorze, bardzo przepraszam, że o was zapomniałam. No jesteście też oczywiście najważniejsi, tak jak wszyscy, którzy wczoraj po prostu stworzyli tą jedność. Też dziękuję wszystkim Szczepana jakby tutaj znajomym,
Muszę was przelecieć,
czyli jakby tym młodym Szczurowi, jego kobiecie, jak również właśnie, może powiem tak, no, całej ekipie Szczepana po prostu. Cieszę się, że mogłam, mam zaszczyt po prostu was poznać i z wami być, i z wami żyć. Naprawdę, może nie wiem, może tego tak nie widać, ale i pieluchy dla Malinowskiej, i po prostu słodycze, kawy, nie kawy, zabawki, kosmetyki. Słuchajcie, artykuły jakieś spożywcze też. Jabłek, dwa kartony Robert z Dagmarą przywieźli. Powiem wam, że naprawdę to wczoraj to chyba był faktycznie najlepszy dzień w moim życiu. Bardzo, bardzo to doceniam, bardzo będę to mocno pamiętać i wspominać. Na pewno chcemy, będę chciała również zorganizować te Jare Gody. Szczodre gody naprawdę były szczodre. Sorry.
E, chciałabym... Dziękuję, to naprawdę za mało i cieszę się, że cieszę się bardzo, że mogliśmy wczoraj się tutaj spotkać. Mm. Chciałabym, abyśmy mogli spotykać się chociażby te trzy, cztery razy w roku, natomiast nie na te dwie, trzy godziny, nie na te kilka godzin, ale żebyśmy mogli się spotykać razem i być razem na przykład przez tydzień, przez weekend, chociażby, żebyśmy mogli cokolwiek um, się nacieszyć też tym byciem. Owszem, teraz też jestem przeszczęśliwa, natomiast jakby wiecie, jest zawsze taki chaos w tym wydarzeniu, trzeba przygotować, my mamy jeszcze czteromiesięczną malinkę. E, dzieciaki też bardzo świetnie się bawiły. Byliśmy wszyscy naprawdę jedną wielką rodziną i jednością. Właśnie też dziękuję oczywiście mojemu bratu i bratowej, że godnie jak zawsze reprezentują nasz ród i pojawiają się na każdej ważnej dla mnie imprezie. E, dziękuję też wszystkim tym, którzy niestety nie dojechali, ale byli gdzieś tam myślami, na pewno intencją z nami, czyli Weronika z Mirkiem, Tatiana z Saszką, e, Honorata z Krzysiem. E, Bardzo Wam serdecznie dziękuję też, że jesteście, że możemy gdzieś tam wspólnie, wspólnie iść po prostu przez to życie. Um, I naprawdę daje mi to taką, nie dość, że nadzieję na lepsze jutro, wy, wy i, i to, w jaki sposób gdzieś tam zostałam potraktowana. No słuchajcie, jakieś orgonity, e, szałwie białe, jakieś świeczuszki ręcznie robione, kosmetyki, no szał, szał, winka, niewinka, miody pitne, ciasta pięknie przyozdobione. To jest, no nie, nie, nie jestem w stanie wyrazić po prostu tej wdzięczności, tej radości w słowach. Naprawdę na pewno będę chciała zorganizować również Jarę Gody. Nie wiem, czy tu, czy gdzieś indziej, natomiast chcieli, jeżeli chcielibyście jeszcze się gdzieś tam spotkać, nie tylko ze mną, bo tu nie o mnie chodzi, ale też z tymi ludźmi, o których teraz Wam mówię, naprawdę uważam, że jest szansa, abyśmy w Polsce stworzyli jedność. Niezależnie od tego, czy założymy jakieś fundacje, sracje, organizacje, czy będziemy mieli tą ziemię, czy też nie.
Jeżeli spotkajmy się, chociaż mamy za chwilę nowy rok, serdecznie Was proszę, zróbmy wszystko, aby móc spotkać się chociaż ten, nie wiem, no raz na kwartał, tak? Mam nadzieję, że będę mogła niedługo wykreować to, co kreuję, to, co projektuję cały czas, to, o czym marzę, czyli tą agroturystykę i każdy z Was będzie miał tam miejsce swoje też u nas na tej ziemi. Jeżeli tylko uda nam się cokolwiek pozyskać, nie potrwa to, a może właśnie potrwa to gdzieś tam. Proszę Was też o tą intencję, abyśmy mogli zrealizować ten cel, czyli zakupić tą ziemię i stworzyć taką, taką enklawę, taką ostoję dla właśnie wszystkich nas. Nie wiem, co piszecie, bo jest gdzieś dosyć daleko, a jestem, siedzieliśmy do wpół do trzeciej, do Malinowskiej wstaliśmy o siódmej, także jestem dosyć mocno przemęczona. Pierwszy raz też była taka impreza, gdzie praktycznie no, wcale nie było alkoholu. To też była niesamowita rzecz, niesamowite przeżycie. Oczywiście jakaś ambrozja z amanitki, e, gdzieś tam jakieś winka, piwka, owszem, zdarzy, zdarzyło się. Natomiast jakby to też piękne to było, że to była tak zdrowa impreza, gdzie i potańczyliśmy, i pojedliśmy, i pokrzyczeliśmy sobie, i mieliśmy ognisko, i była prelekcja, i było robienie tej podłaźniczki wspólne, wspólne przygotowanie tych potraw, wspólne sprzątanie. To po prostu wszystko, co, czego doświadczyłam wczoraj, było niesamowicie piękne i pokazuje, że rodzinę możemy też mieć w ludziach postronnych tak naprawdę. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, bardzo rada. Dziękuję Wam za, za wszystko, nie tylko za prezenty, za, za obecność, za chęć gdzieś tam obecności, a, a niemożność, tak, bo, bo coś wyskoczyło. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję wszystkim razem i z osobna, których wymieniałam. Eee, Bardzo bym Was prosiła, żebyśmy na Jare Gody wszyscy potrafili gdzieś tam, ja, ja też, my też nie jesteśmy majętni, odłóżmy sobie te pieniążki do tego czasu. Jare Gody, słuchajcie, już sprawdzaliśmy, w marcu wypadają, dwudziesty pierwszy to jest piątek, dwudziesty drugi to jest sobota, a Jare Gody są właśnie z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego marca.
Nie wiem jeszcze gdzie, to wszystko jest otwarte w, w moim sercu, w mojej duszy. Dostosuję się również do Was. Pojadę, jeśli trzeba będzie, na, nawet na drugi koniec Polski, na Mazury, jeśli będziecie, jeśli większość gdzieś tam ludzi zdecyduje. Połączmy się w tym nowym roku, bo ja w tej chwili mam naprawdę ogromną nadzieję na to, że będziemy w stanie jednak pokazać, że potrafimy stworzyć jedność ponad podziałami, ponad wszystkimi jakimiś wartościami, które wyznajemy. Niezależnie od tego, czy myślicie, że Ziemia jest płaska, czy okrągła, czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, czy tak jak był u nas wczoraj gość z Indii również, czy wierzycie w Buddę, czy wierzycie w Krishnę, czy jesteście z Ukrainy, czy jesteście z Indii, czy jesteście z Polski, czy przyjechaliście z Anglii, czy pracujecie na etacie, w, czy pracujecie w państwówce, czy prowadzicie własną działalność, czy chodzicie do kościoła, czy też nie. Na tego typu, czy macie lat sześćdziesiąt, czy macie lat dwadzieścia dwa, bo taka różnica wieku również wczoraj była na sali i ludzie się potrafili bawić, potrafili rozmawiać, dyskutować. Naprawdę niesamowite, przepiękne chwile, za które raz jeszcze z całego, z całego serca i z całej mojej duszy szczerze bardzo, bardzo dziękuję. Jestem pełna nadziei na ten przyszły rok. Oczywiście my jeszcze z Krzyśkiem się pokażemy Wam zapewne trzydziestego pierwszego w Sylwestra. Anicie oczywiście też bardzo dziękuję za przyjazd. Przepraszam, Anitka, że o Tobie zapomniałam. I Olafka ściskamy najmocniej na świecie. Jeżeli o kimkolwiek, kto wczoraj zaszczycił mnie swoją obecnością, mnie i Szczepana w sumie zapomniałam, to bardzo przepraszam. Natomiast jakby te emocje cały czas gdzieś we mnie wibrują i jestem bardzo zaszczycona, wzruszona tym, że tak to wszystko wyglądało, a wiem, że może wyglądać jeszcze bardziej, jeszcze lepiej, jeszcze intensywniej, jeszcze piękniej po prostu. I wstępnie zapraszam wszystkich na Jarygody, gdzie ustalmy wspólnie, e, wspólnie gospodarzmy wtedy, e, postarajmy się być dłużej niż parę godzin wspólnie, chociaż oczywiście ja wiem, że są przypadki, tak jak u Andrzeja Wielebnego, że no musi gdzieś jechać i nie jest w stanie, tak? Um, nie jest w stanie zostać na przykład na noc. Natomiast zróbmy to wszystko tak, wykreujmy to w naszych sercach, żebyśmy wszyscy faktycznie mogli przyjechać, pobyć ze sobą parę dni i wspólna intencja, nie muszę to być ja, może to być ktoś z Was, kto miałby taką samą intencję, I żebyś, żeby ktoś z nas, może to będziemy my, ja i Krzysztof, żebyśmy faktycznie pozyskali ziemię i aby ta ziemia mogła być nasza wspólna, aby zawsze drzwi mogły być gdzieś otwarte, abyście mogli przyjechać, odpocząć, uciec od problemów, od kłopotów, przechować się, zrelaksować się. Jestem przekonana, że wspólnie, razem naprawdę jesteśmy w stanie wykreować tyle dobra, że ten Matrix nie będzie nas dociskał, że nie będziemy go czuli, że nie będzie robił nam żadnej różnicy tak naprawdę, mimo że będzie istniał jeszcze przez długi czas. I chciałabym Wam powiedzieć, że nie będzie tak, że z dnia na dzień ktoś machnie czarodziejską różdżką i wszystko będzie dobrze i system przestanie istnieć, świat przestanie istnieć. To wszystko jest w nas. Jeżeli będziemy potrafili zbudować w sobie szczerość, pozbędziemy się programów, albo będziemy starać i pracować nad po, po tym, żeby się pozbyć swoich własnych programów, uzdrowimy swoje rody, mm, jesteśmy w stanie być, żyć, wspierać się nawzajem, cieszyć się tym życiem, płakać razem ze szczęścia, ocierać swoje łzy, przytulać się i po prostu być szczęśliwymi, tak jak kiedyś te słowiańskie rody nasze potrafiły żyć wspólnie i w porozumieniu.
Codziennie wychodziłem do pracy.
Plemiona słowiańskie różniły się od siebie, nawet jeśli mieszkały dwadzieścia pięćdziesiąt kilometrów od siebie. I one się różniły bardzo, różniły się zwyczajami, obyczajami, kulturą, wierzeniami nawet się różniły te plemiona. Natomiast one wszystkie potrafiły żyć na jednym terenie. Co więcej, potrafiły wysłać jakichś ludzi z jednego do drugiego plemiona, aby się uczyć, aby móc poznawać wspólnie swoją kulturę, szanować ją, aby wnosić coś do innych plemion albo zabierać właśnie jakąś wiedzę.
Naprawdę zrobię coś.
Możemy się naprawdę od siebie wszyscy cały czas uczyć, możemy być wszyscy dla siebie życzliwi, tak jak to prawdziwi Słowianie byli i są, bo nadal nimi jesteśmy, nadal płynie w nas krew naszych przodków.
No to
No, już trochę teraz się ogarnęłam. Już czuję, że mi przeszła ta, to wzruszenie. Um, I naprawdę uważam i wierzę w to, i wiem to, jestem przekonana, że stworzymy tą jedność w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, choćbyśmy sobie ją mieli kurwa narysować i wyciąć.
Dziękuję Wam wszystkim raz jeszcze. Jeżeli ktokolwiek tutaj coś napisał, ja by mówię, no nie przeczytam, bo mam daleko, też wszystkim bardzo dziękuję za komentarze, za chęć bycia, za wszystkie odtworzenia, za oglądalność, ale liczę na Was, że w przyszłym roku, oprócz tego, że będziemy się raz na jakiś czas spotykać na tym Facebooku, a może właśnie nie będziemy musieli, ponieważ raz na jakiś czas spotkamy się wszyscy razem na żywo, każdy z nas będzie mógł się przytulić, pozłożyć sobie życzenia, tak jak wczoraj było to wokół ogniska. Um, śmiesznie, bo śmiesznie, mieliśmy mieć chleb okrągły, natomiast no, coś Mirka tknęło i ten chleb został pokrojony w piekarni. No i chodziłam ze skipkami, czyli tak u, u nas się w Poznaniu mówi skipki, u was to są wszystko kromki w innych regionach Polski. I te skipki żeśmy odrywali jeden od drugiego i żeśmy się ściskali, składali sobie nawzajem życzenia. Był też tort, były świece, były życzenia, było sto lat, były tańce. Naprawdę przepiękny, magiczny, pozytywny dzień, który zapamiętam na pewno do końca życia. trzydzieste siódme urodziny Jagody z Poznania, Szczodre Gody, jak również urodziny Szczepana. To było niesamowicie energetycznie pozytywne wydarzenie. Dziękuję Wam raz jeszcze. Żegnam się, bo Malinowska zasypia, zatem też nie chcę e, przeszkadzać. Dodatkowo Matka Natura już mnie też wzywa. Aha, jeszcze bym tylko chciała pokazać, pochwalić się, że
Ale ja zrozumiałam, że to brat podłożył Kuby.
wszystkie pomysły, tutaj mam znak Welesa, nie widać pewnie, o może będzie widać.
Ej, bo się pomyliłam.
Mam niesamowicie ręcznie robioną z papirusów notes ze skóry.
Teraz użyła Macie
Niesamowity prezent, naprawdę. Jeden z wielu niesamowitych prezentów. Będę starała się zapisywać wszystko, co będzie wartościowe, co gdzieś tam spłynie na mnie już dziś, za tydzień, miesiąc, w przyszłym roku. I mam nadzieję, że w tej księdze zapiszemy wszystko, co będzie dobre, uczciwe, z czystym sercem, duszą. Wiem, może się powtarzam.
Błyskotliwa technika. Muszę ci powiedzieć, że ja
Po prostu jakby jak patrzę na tą ilość tych prezentów, tych upominków, tych kartek z życzeniami, kwiatów,
dostałem od Marzejki.
Niesamowite przeżycie ciuchów, zabawek. Na pewno tutaj, jak będziecie chcieli, każdy z Was będzie mógł również dopisać na Jarych Godach już swoje intencje. I może stwórzmy z tego naszą księgę rodową. Bo my również nawzajem, mimo że nie łączą nas więzy krwi, możemy być jednym wspólnym, wielkim, zgodnym, szczęśliwym rodem. Żegnam się z Wami po raz siódmy, jak zawsze. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Na komentarze, które tutaj zamieściliście, odpowiem, odpiszę niebawem, odpowiem. Zamieszczę też kilka tam zdjęć, bo w sumie ja nie robiłam. Może ktoś jeszcze też z poznańskiej wiary jakiś prześle. Bądźcie szczęśliwi w tym, jak i w następnym roku. Jeszcze będzie od nas wspólny z Krzysiem przekaz. No i Krzysiowi oczywiście też dziękuję jeszcze za to, że po prostu stanął na wysokości zadania, bardzo mocno e, czuwał nad Malinowską, e, poradził sobie dzielnie jak co dzień, jak zawsze zresztą. I mam nadzieję, że my również stworzymy bardzo długowieczny, przepiękny ród, z którego my będziemy dumni, jak również nasze dzieci, a może i wasze dzieci i wnuki. Bardzo Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego, szczodrych godów i do usłyszenia jeszcze przed, w starym roku, przed nowym rokiem. Dziękuję pięknie. Wiem, jestem trochę, że tak powiem, podkrążona. Natomiast jeszcze raz każdemu i wszystkim z osobna serdecznie dziękuję. I do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.